Około trzystu pań uczestniczyło w Dniu Zdrowia i Piękna, który zorganizowała doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska, radna powiatu dębickiego. Takie spotkania, aby uczcić Międzynarodowy Dzień Urody, który przypada dziewiątego września, organizowany jest w naszym mieście od dwa tysiące osiemnastego roku. W restauracji Lord zgromadziły się kobiety, które chciały dowiedzieć się, jak należy zadbać o zdrowie i urodę, a ekspertek w tej dziedzinie nie brakowało.
Będziemy świętować, bo panie mają pełny, liczny grafik obowiązków na co dzień. Dzisiaj znalazły czas na chwilę zadbania o siebie, o swoje zdrowie, e, poszukania może porad u specjalistów, a może rozważają jakieś zmiany w swoim wyglądzie, poszukują nowego wizerunku, nowej stylizacji fryzury, a może makijażu. Więc wachlarz jest bardzo szeroki tego, z czego panie dzisiaj będą mogły skorzystać.
Najpierw głos zabrała gospodyni wydarzenia, doktor nauk farmaceutycznych Lucyna Samborska, która przedstawiła prezentację na temat kosmetyków aptecznych, jakie one mają składniki, skąd biorą się wyjątkowe właściwości dermokosmetyków, co należy włączyć do diety, aby nasza skóra była młoda i promienna. Później Sophie Socha, stylistka i kreatorka wizerunku, mówiła, jak ważna jest pewność siebie, znalezienie w sobie czegoś unikalnego i dopasowanie własnego stylu do sylwetki. Stylistka udzielała także indywidualnych porad dla każdej chętnej pani, a zainteresowanych nie brakowało.
Rozmach tej imprezy, dopracowanie, zorganizowanie tego, no jest tak, tak naprawdę jestem pod tak dużym wrażeniem, że będę tu przyjeżdżać zawsze z wielką chęcią. No i niesamowicie miłe, nie tylko mili organizatorzy, ale również panie, które przychodzą i mnie jako stylistę cieszy to, że są tak bardzo głodne tej wiedzy związanej z modą i stylizacją, więc na pewno, jeżeli tylko będę zaproszona, to przyjadę tu z chęcią.
Przedstawicielki Instytut Esthederm mówiły o czterech krokach pielęgnacji, a także jak ważne jest nawilżenie skóry. Ponadto został przeprowadzony zabieg gabinetowy na modelce, podczas którego przybyłe panie mogły dowiedzieć się, jak właściwie pielęgnować urodę.
Biorąc pod uwagę owocną współpracę z doktor Lucyną Samborską, mamy tą przyjemność zaprezentować markę Instytut Esthederm na dzisiejszym wydarzeniu Dniu Piękna, który organizowany jest w Dębicy. Podczas wydarzenia przybliżymy markę kosmetyków Premium Instytut Esthederm poprzez krótki wykład, o których opowiemy o produktach oraz o benefitach marki. Następnie będzie również przeprowadzany pokaz na modelce, będzie wykonany zabieg gabinetowy. To, co jest istotne, że podczas zabiegu będziemy zwracać uwagę, jak prawidłowo aplikować produkty, po to, aby nieco ten zabieg gabinetowy przenieść do domu i żeby w zaciszu domowym kontynuować odpowiednią i skuteczną pielęgnację.
Ale nie tylko o urodę można było zadbać podczas spotkania w Lordzie, również o zdrowie.
Do tej pory też nie mieliśmy takiego sprzętu, który na przykład pozwoliłby na badanie chorób układu krążenia sercowo-naczyniowego. To jest metoda A B I, którą mo-, będzie można sobie wykonać na stanowisku firmy H D E, to jest dystrybutor sprzętu medycznego. Również szeroka oferta, jeżeli chodzi, są fizjoterapeuci, są dietetycy.
Podczas spotkania prezentował się fitness klub Endorfina.
My idealnie wpisujemy się w hasło piękno i zdrowie, ponieważ piękno i zdrowie ma wiele twarzy, a jedną z nich jest dobre samopoczucie. Dobre samopoczucie z własnego doświadczenia wiem, przychodzi po dobrym treningu, po aktywności fizycznej. Wtedy wytwarzają się hormony szczęścia, czyli endorfiny. Właśnie dlatego jesteśmy tutaj, żeby pokazać, że również aktywność fizyczna może spowodować, że stajemy się piękniejsze, że poprawiamy swoje samopoczucie, że lepiej się czujemy, dbając o siebie, o swoją sylwetkę, o swoją figurę, o swoje zdrowie.
Przyszłe mamy mogły zaczerpnąć swojej wiedzy u położnej środowiskowej i certyfikowanego doradcy laktacyjnego Elizy Dziadoszczyk-Wójcik, która od niedawna działa w powiecie dębickim.
Kobiety w ciąży, które nie są świadome, nie zdążyły się wyedukować przez położne środowiskowe bądź w szkołach rodzenia i pojawia się stres, lęk, strach przed karmieniem piersią i to jest pierwszy moment, w którym dzwonią, że chcą troszkę wzbogacić swoją wiedzę, żeby poczuć się pewniejsze, a później, gdy wychodzą ze szpitala, z reguły w tym samym dniu lub na dzień następny, i gdy były różne problemy z karmieniem piersią, bądź została im poda- została dzieciom podana mieszanka sztuczna, dziecko na przykład nie było przystawiane do piersi po porodzie naturalnym bądź porodzie drogą cięcia cesarskiego, szereg różnych przyczyn i problemów, to wtedy dzwonią i proszą o pomoc, bo chcą karmić wyłącznie piersią i nie wiedzą, jak to zrobić. Lub mamy obrzęki, zastoje pokarmu, zapalenia piersi, ropnie piersi, szereg problemów, które są wywołane chorobami ze strony kobiety, bądź zaburzeniami ze strony dziecka, jak na przykład zaburzenia w jamie ustnej, skrócone wędzidełka, zaburzenia, wzmożone napięcia mięśniowe, obniżone, no szereg tego jest.
Panie z wielką radością przybyły na spotkanie, bo jak podkreślały, to wyjątkowy wieczór, podczas którego można było zrelaksować się i zdobyć wiedzę dotyczącą zdrowia i urody.
Jestem pierwszy raz, byłam ciekawa, jak to tutaj się w ogóle odbywa, no i chciałam dowiedzieć się, jak oczywiście jak każda kobieta chyba zgłębić tajniki, jak dbać o siebie i o swoją urodę.
Czy to jest też fajny moment, bo tutaj panie mówiły, że to fajny moment, żeby wyrwać się z domu, spotkać się z innymi kobietami, czegoś nauczyć.
Oczywiście, że tak, tutaj właśnie widzimy, przyszliśmy większą grupą dzieci, mężowie zostali w domu, także <laughs> jak najbardziej.
Zaprosiła mnie koleżanka, więc postanowiłam skorzystać. Nigdy nie byłam na czymś takim.
Czy warto się właśnie dowiedzieć jakichś takich nowinek kosmetycznych, nowości fryzjerskich w makijażu?
Myślę, że na pewno tak, tym bardziej, że ja jestem laik w tych sprawach.
Ja byłam na pierwszej edycji e, tego spotkania. Było bardzo ciekawie, bardzo dużo wiedzy, także postanowiłam, że przyjdę, zobaczę, może dowiemy się jeszcze czegoś nowszego.
Czy takie spotkania warto organizować?
Oczywiście, że warto, tak, warto, warto uświadamiać, bo jednak kobiety mimo wszystko nie są świadome, jak należy dbać o siebie i y, tu naprawdę można zdobyć dużo wiedzy.
Ale przychodzę po to, żeby jak najwięcej uzyskać, uzyskać informacji, jak dbać o swoją skórę, jak pielęgnować, jak zapobiegać starzeniu się, jak, jak oszukać czas, który nieubłagalnie leci do przodu. I dzisiaj będzie dużo więcej porad odnośnie gimnastyki, odnośnie fryzury. Będę chciała z tego skorzystać jak najwięcej, wynieść informacji. I polecam wszystkim osobom, które są zainteresowane no, pielęgnacją skóry, twarzy, włosów, stylizacji, bo to wszystko będzie tutaj dzisiaj pokazane.
Kobieta, która ma dzieci i jest w domu, trochę można powiedzieć, czasem się zafiksuje na tym, a musimy wychodzić do innych kobiet, czerpać od nich wiedzę, tego powera. Poza tym kobiety, które siedzą tak w domu i nie wychodzą, to jest wzrost ryzyka depresji okołoporodowej, depresji poporodowej, a jeszcze dodatkowo jak mamy problemy z karmieniem piersią, to jeszcze większe jest ryzyko. Więc każda inicjatywa i każde wyjście tych kobiet z domu jest dobre i należy to robić dla dobra ich, dla dobra dzieci, dla dobra mężów czy partnerów, dla dobra wszystkich. Także oczywiście, także dziękujemy za takie spotkanie, jak najbardziej.
Gwoździem programu było przeprowadzenie metamorfoz na trzech paniach, które te metamorfozy wygrały. Były to stylizacje na wyjście wieczorne, zakupy w galerii oraz spotkanie z koleżankami. Metamorfozy przeprowadziły ekspertki. Stylistka Sophie Socha, makijażystka i stylistka brwi Justyna Kusz oraz stylistka fryzur Urszula Jarosz-Jakubek. Pani Ewa była stylizowana na wieczorne wyjście.
Jak się pani czuje?
No cudownie. Być tak zaopiekowaną to było moje marzenie i się spełnia dzisiaj. Dla mnie to będzie wszystko zaskoczeniem, ale prawdopodobnie będzie tak, że przebiorę się, czyli dopełnię mojej, mojego wyglądu i wyjdę na scenę.
W tym momencie to jeszcze są trochę loki, natomiast będą z tego fale. Czy są modne? Myślę, że zawsze. Zawsze to jest coś, co panie wybierają, jeżeli jakby nie ma możliwości wykonania czegoś innego, albo po prostu nie wiedzą, na co się zdecydować. To jest to takie bezpieczne, bym powiedziała. No i zawsze dobrze wygląda.
Czyli na wieczór fale, a na ym, co dzień jaką fryzurę pani poleca? Pani ma wyprostowane ładne włosy.
To takie moje są, tak po prostu, nic z nimi nie robię, rzadko kiedy. Natomiast na co dzień to tak naprawdę najlepiej, żeby każdy zrobił to, w czym dobrze się czuje, bo są panie, które mogą poświęcić mnóstwo czasu na zrobienie sobie fal na co dzień, E, No a są panie, które na przykład e, notorycznie używają prostownicy i dobrze się w tym czują i to jest najważniejsze, żeby po prostu patrzeć w lustro i widzieć siebie.
To będzie makijaż taki wieczorowy, ponieważ nasza modelka z założenia dzisiaj idzie na randkę, dlatego delikatnie podkreślimy oko, delikatnie podkreślimy usta, wygładzimy cerę, podkreślimy tutaj tak naprawdę przepiękną skórę, którą na nasz, ma nasza modelka. I postaramy się, żeby wydobyć piękno, tak żeby nasza modelka się przede wszystkim dobrze czuła w tym makijażu.
Co jest podstawą dobrego, ładnego makijażu?
Skóra. Skóra i jej pielęgnacja, na to stawiamy bardzo duży nacisk. Pamiętajmy o tym, żeby dbać o nią na co dzień, codziennie rano, codziennie wieczorem. Ten demakijaż dziewczyny obowiązkowo musi być. Także też trwałość makijażu jest uzależniona od tej pielęgnacji, także żeby on był trwały i pięknie wyglądał, musimy o nią dbać.
Jak zapowiada doktor farmaceutycznych Lucyna Samborska, tego typu wydarzenia będą nadal organizowane.
Ale staramy się, żeby z roku na rok ta oferta i badań, i konsultacji, i specjalistów sprowadzanych do Dębicy była coraz szersza. I panie też widzę, że są zadowolone z tego, bo bardzo chętnie się zapisują. Lista obecności na tym wydarzeniu szybko zapełniła się, mamy już listę rezerwową, czyli jest motywacja, żeby organizować następne takie wydarzenia.
Każda z przybyłych na spotkanie pań otrzymała prezent. Można było wygrać wiele cennych nagród i vouchery na zabiegi dentystyczne i kosmetyczne.